Witajcie. Za mną krótki, ale bardzo, bardzo ważny tydzień w Parlamencie Europejskim. Racjonalny kompromis w sprawie rozporządzenia metanowego został przyjęty przez Komisję Przemysłu i Środowiska. Nie udałoby się zatrzymać tego złego projektu, gdyby nie robota, którą wykonaliśmy z niemieckim europosłem Jensem Geierem. Bo właśnie o to chodzi w Unii, żeby rozmawiać, żeby przekonywać, a nie obrażać się i trzaskać drzwiami. I na tym polega odpowiedzialność, żeby naprawiać błędy rządu, które ludzi na Śląsku mogły bardzo dużo kosztować. Niestety pan Jacek Sasin nie skorzystał z okazji, aby podziękować, a łże jak pies w publicznych mediach, że opozycja nie pomagała, a rząd niczego nie przespał. Gańba fest. Kolejnym etapem w sprawie rozporządzenia jest głosowanie finalne na majowej sesji plenarnej w Strasburgu, a później negocjacje z przedstawicielami państw członkowskich. Transformacja energetyczna tak, ale nie kosztem ludzi. Właśnie na ten temat rozmawiałem z redaktorem Janem Wróblem w Radiu TOK FM w tym tygodniu. Poza tym w tym tygodniu za mną drugie bardzo ważne głosowanie. Komisja LIBE i FEMM dały zielone światło na przystąpienie całej Unii Europejskiej do konwencji stambulskiej. Jestem odpowiedzialny za ten projekt w Parlamencie Europejskim. Czas na antyprzemocowe prawo w całej Unii. Jeśli rozmawiamy już o prawach kobiet, to zabrałem głos na wysłuchaniu w Komisji Kobiet. Na tym wysłuchaniu była obecna pani Justyna Wydrzyńska, Polka skazana za pomaganie. Skazana za to, że wysłała innej Polce tabletki dzień po. Gdzie my żyjemy? Mam nadzieję, że jesienią zmienimy tę złą władzę. Za mną również duży wywiad dla Wirtualnej Polski z Patrycjuszem Wyżgą. Emisja wkrótce. W czwartek o godzinie 17:30 zapraszam do katowickiego Stalexportu na otwarte spotkanie z przedstawicielami Nowej Lewicy. Zapraszam na spotkanie z marszałkiem Włodzimierzem Czarzastym, Magdaleną Biejat, Anną Marią Żukowską i Maciejem Koniecznym. Bądźcie, porozmawiamy o sprawach dla Was ważnych. Piątek zaczynam wcześniej, około godziny 9:30 będę na targowisku miejskim w Rydułtowach, później zakończenie roku szkolnego klas maturalnych w czwartym Liceum Ogólnokształcącym w Rybniku, a wieczorem uroczystości z okazji 30-lecia Jastrzębskiej Spółki Węglowej. W sobotę około południa wybieram się na Paprocany, na Pszczelnik, żeby z Wami dobrze rozpocząć długi weekend. A już w poniedziałek, w dniu 1 maja w godzinach od 11 do 17 zapraszam wszystkich na wielki festyn w Katowicach. Festyn ten będący uczczeniem Święta Pracy i 19. rocznicy przystąpienia Polski do Unii Europejskiej odbędzie się na terenie Doliny Trzech Stawów pomiędzy ulicą Pułaskiego a Stawem Ozdobnym. Współorganizuję go ze Śląską Lewicą i Partią Razem. Miejcie się dobrze, udanej majówki Wam wszystkim życzę i do zobaczenia na szlaku.